Cześć moi drodzy, witam w kolejnym haulu zakupowym i dzisiaj zapraszam Was serdecznie na to, co mi się udało fajnego złowić w Reserved, z takich już fajnych jesiennych, typowych outfitów. A potem pokażę Wam jeszcze moje ostatnie zakupy, jeżeli chodzi o torebki i buty, co mi się tam udało złowić na różnych innych stronkach i w innych sklepach. Natomiast zaczynamy od Reserved, dlatego że mam tutaj kilka rzeczy, które chciałabym, żeby dołączyły do mojej szafy, ale zaraz będziemy mierzyć i zobaczymy. No i słuchajcie, zacznijmy od tego, że e, chciałabym, żeby w mojej szafie pojawiła się spódnica. Ja bardzo lubię, ostatnio mniej zaczęłam chodzić w spódnicach i sukienkach, ale bardzo lubię właśnie sukienki i spódnice maxi. Jakoś czuję się właśnie taka mega kobieco wtedy. No i znalazłam taką spódnicę, spódnicę, która jest w kolorze przepięknego, takiego głębokiego granatu. O, teraz fajnie widać, bo to jest taki ciemny, ale jednak taki kobaltowy, granatowy, bardzo ładny kolor. Myślę, że on się zgra fajnie z moimi płaszczami. No i wydaje się, że bardzo fajny materiał. W ogóle zobaczcie, jaki ładny plis, taki cieniutki bardzo. Nie jest taki, wiecie, gruby plis, tylko takie malutkie plisy, więc wydaje się spoko. Do tego dołączony jest taki pasek, który też wydaje się całkiem legitny. Na pewno nie jest ze skóry, ale zobaczcie, całkiem spoko jest. Zobaczymy zaraz, jak to będzie z tym paskiem wyglądało. Ja mam rozmiar X S i ona kosztowała sto dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko nie jestem pewna, czy to nie jest już jakaś promocja. Bo jest taka cena naklejona, chociaż chyba nie. Zobaczcie, to jest chyba regularna kolekcja. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że w Reserved e, ja byłam stacjonarnie, tak jak widzicie, i bardzo mnie zaskoczyło to, że mnóstwo na sklepie jest promocji. Ja byłam w Warszawie w Reducie. E, no i słuchajcie, dużo jest, część rzeczy w ogóle nowych jest przeceniona z nowej kolekcji jesiennej i to będziecie widziały też w aplikacji, że tam jest chyba minus dziesięć czy dwadzieścia procent na, na te zakupy przez jakiś czas, ale jest po prostu <laughs> duża część sklepu wypełniona rzeczami jeszcze z wyprzedaży letnich, więc takie rzeczy też jeszcze możecie dorwać i to naprawdę w bardzo niskich cenach. Więc tak, zaraz przymierzymy tą spódnicę i do tej spódnicy mam bluzkę. Tylko jeszcze tak zajrzę, czy byśmy zobaczyły skład. Oczywiście spódnica ma obszerną tutaj podszewkę. O kurczę, ale wiecie, że nie widzę w ogóle metki ze składem? Hmm, ale niespodzianka. A dobra, tutaj jest tak wysoko. sto procent poliuretan. Dobra, no to cóż, no to chyba nie jest jakiś powalający skład, no ale zobaczymy. No i do tego mam bardzo fajną bluzeczkę, która jest basiciem, ale słuchajcie, <laughs> no jest przeurocza. Zobaczcie, zwykły niby sweterek, jeszcze taki w prążek, ale taki właśnie mięsisty, fajny. I zobaczcie na te guziczki z masy perłowej, takie jakby. Prześlicznie to wygląda, bo nadaje takiego wyglądu bardziej em, troszkę eleganckiego. No i co możecie zobaczyć? Ona z osiemdziesięciu złotych Jest za trzydzieści. <coughs> Wszystko będę starała się linkować, ale to chyba nie dam rady, bo wydaje mi się, że to było z tej strefy, gdzie są właśnie rzeczy jeszcze z lata przecenione. Ja mam tutaj S-kę. Wydaje mi się, że ja powinnam mieć X S-kę i tak patrzę na to, że to jest takie troszkę, no może być troszkę za duże na mnie, ale zaraz zobaczymy. No i tak się to prezentuje. Uważam, że zestaw jest po prostu mega. Tutaj bardzo fajnie trafiłam z tą bluzką. Jest to basic, ale właśnie to jest naprawdę grube. Jak ja to zakładałam, jeszcze tak się temu przyjrzałam, to to nie jest taka cieniutka bluzeczka, tylko to jest taki ala lekki sweterek. Bardzo mi się podobają te rękawy, bo wydaje mi się, że wtedy mam takie fajne, <laughs> smukłe, wiecie, dłonie. W sensie to jest takie podkreślone i fajnie wygląda. Jak widzicie, bluzka może powinnam mieć rozmiar mniejszy, ale właśnie mi się podoba to, że ona nie jest taka bardzo opięta, bo wtedy jest trochę bardziej elegancka. Mogę ją założyć też do pracy. Ona będzie fajnie z jeansami wyglądała, ale zobaczcie, moim zdaniem do tej spódnicy ona też na przykład fajnie się komponuje. Może być bazą pod marynarkę. Bardzo mi się podoba ten dekolt, bo nie pokazuje za dużo. Te guziczki są po prostu przeurocze, jednocześnie jest to bardzo kobiece, no bluzka mega. I jeżeli chodzi o spódnicę, to też uważam, że strzał w dziesiątkę. Ja przymierzyłam mnóstwo takich spódnic i bardzo często spódnice plisowane robią tutaj jakby takie wybrzuszenie, przez to wyglądacie trochę jak taka Karyna. A ta spódnica, zobaczcie, ona jest taka trochę flowy, podąża za ciałem i jednocześnie jest bardzo opływowa taka. Więc mega mi się podoba, wydaje mi się, że bardzo trafiona. Ten kolor jest po prostu cudowny. Już pomijając to, że Wy tego nie widzicie, ale ja tu mam <laughs> dokładnie ten sam kolor zasłony, kapę na łóżko i tak dalej, więc bardzo lubię. Pokażę Wam jeszcze jak długość tej spódnicy. Więc generalnie ona jest do kostek mniej więcej i dla mnie to jest super. Myślę, że z lekkimi botkami będzie bardzo fajnie wyglądała do płaszcza. Ja mam metr sześćdziesiąt, więc na wyższych dziewczynach ona będzie bardziej midi, w sensie, no u mnie też jest midi, bo nie można powiedzieć, że to maxi, ale mm, będzie jeszcze wiadomo troszkę krótsza, natomiast u mnie myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna długość. E, także zestaw uważam, że bardzo fajnie trafiony. I teraz mam jeszcze jedną spódniczkę, bardziej, no, zwykłą, klasyczną i krótką, w zupełnie innym stylu. Trapezowa, nie mam takiej klasycznej czarnej, żeby fajnie, wiecie, to wyglądało do kozaków i właśnie do takiego sweterka zwykłego. To jest spódnica, która spodobała mi się ze względu na te klapy, bo takie spódnice macie wszędzie. Ja mierzyłam taką też w Mohito, ale te klapy stwierdziłam, że kurde, fajne są i sobie wezmę do domu zmierzyć. Super materiał, bo to jest nie ekoskóra, tylko taki woskowany, fajny. Tutaj w składzie jest większość bawełny, trzydzieści dziewięć procent poliestru i chyba dwa procent elastanu. I ona kosztuje sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam X S i zaraz zobaczymy, czy po prostu się zmieszczę w nią.
Ok, zmieściłam się idealnie, chociaż tutaj mam, zobaczcie, dużo miejsca. I niestety często mi się to zdarza, że w spodniach w Reserved, właśnie w spódnicach, tamta jest na gumce, to nie widać, ale w spódnicach też. Yy, <laughs> no, widzicie, to nie jest taki super dopasowany rozmiar, ale też nie odstaje, więc jest powiedzmy ok. Wydaje mi się, że to jest w ogóle najmniejszy rozmiar. Poczekajcie, jeszcze sobie zerknę. Tak, X S K nie ma mniejszych, no właśnie. E, więc niestety nawet mniejszej bym nie mogła kupić. No ale chcąc ją tak założyć w talii, no to no wiecie, spaść nie spadnie na pewno. E, no jest typowo bardzo krótka i ja powiem Wam, że zawsze mam trochę taki dyskomfort e, do pracy, no to na pewno nie, gdzieś tam no, no może jakieś wyjście ze znajomymi. Lubię nosić z kozakami wyższymi, bo wtedy nie jest to aż takie prowokacyjne, no bo wiecie, trochę ciała też jest zakryte. No i nie wiem, dajcie znać, czy fajnie wygląda na jakieś teraz, wiecie, imprezy zimowe, e, może będzie fajna. No tak się właśnie zastanawiam. Mm. No tutaj tak, tak powiem Wam, nie wiem, czy, czy ja bym ją aż tak dużo nosiła, chociaż kurde fajna jest. Ale teraz jak jeszcze podeszłam tu bliżej i widzę w lustrze, to mi się wydaje, że widać, że odstaje. W sensie wyglądam tak, jakbym tu miała taki, wiecie, trochę brzuszek, nie? Dlatego, że ona odstaje. Więc niestety, może ja powinnam takiej spódnicy poszukać w tych sklepach, gdzie są, wiecie, mniejsze rozmiarówki, jakiś Sinsay i tak dalej. O, zobaczcie, jak ona też wygląda. No naprawdę jest, jest dosyć krótka. I do tego przymierzymy marynarkę, dlatego że kupiłam też marynarkę. Ja mam swoją szarą, ale nie taką milutką jak ta. No i też moja już się naprawdę zmechaciła. To jest marynarka taka właśnie w jodełkę, bardzo elegancka, mega uniwersalna. To też jest coś, co no teraz szary jest dosyć modny. Szary kolor podobno, wiecie, wraca jakby do łask, chociaż on zawsze był taki uniwersalny, ale w tym roku szczególnie. Ale w ogóle ten wzór będzie zawsze, wiecie, fajnie wyglądał. I też do jeansów i na elegancko. dwieście złotych kosztuje ta marynarka. No i właśnie teraz zobaczmy, czy tutaj jest cokolwiek fajnego w tym składzie, bo pod ręką jest bardzo przyjemny materiał, natomiast to jest sto procent poliester. I nie wiem teraz, czy to jest podszewka, czy to jest wszystko. Ale to jest tyle, co, co jest odnośnie składu, więc ona w całości jest z poliestru. Trochę dziwne, bo powiem Wam, że czuć tak jakby był poliamid może, wiecie, też czy są takie miękkie, no ale spoko, no, najwyraźniej jest tylko poliester tutaj. I zobaczmy właśnie, jak do tego będzie to wyglądało, do tej spódnicy i do takiej, wow, jaki ciasny rękaw, i do takiej zwykłej bluzki.
O Jezus, to jest, słuchajcie, ledwo co w to weszłam. Zobaczcie, jaka dziwna rozmiarówka. Spódnica mi odstaje, a to, nie no, to jest dobre, ale tak powiem <laughs> Wam, że no, nie wiem, czy nie powinnam mieć troszkę większego rozmiaru. Super by wyglądało z eleganckimi spodniami albo z jeansami, ale tak patrzę w podglądzie, że z taką spódniczką też w sumie spoko wygląda. Bo to jest takie dosyć, wiecie, ta-, taliowane, nie? Pokażę Wam też z tyłu. Nie, ogólnie bardzo ładna ta marynarka jest. Mm. Nie, no dobra, podoba mi się. Podoba mi się w sumie jak leży, ale mówię, jak, y, no jest <laughs> dosłownie na styk na mnie, więc taka ta rozmiarówka, jak widzicie. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Jezu, ale to jest milutkie, fajne. Ciekawe, czy ten poliester serio by grzał w zimie. Także coś takiego. I jeszcze jedną rzecz mam z Reserved i zaraz przejdziemy dalej. I to jest sukienka, która bardzo mi się spodobała. Ja mam z Zary podobną, ale ona już jest troszkę złachana, bo chodziłam w niej często do pracy. W przepięknym, błękitnym odcieniu, który też teraz jest dosyć popularny. No i to jest sukienka za sto dwadzieścia dziewięć złotych, ale to jest przecena z dwustu dziewiętnastu, o widzicie. X S K znowu i ona jest taka tutaj, jak widzicie, odcinana, czyli udaje bluzko sukienkę. No i zaraz właśnie zobaczymy, jak to składowo wypada. Teraz właśnie dużo rzeczy było na promocji, nawet tych, e, tych nowych. To jest siedemdziesiąt siedem bawełna, dwanaście akryl, osiem poliester, trzy wiskoza. Więc w sumie nie jest źle, jest dużo bawełny w składzie, wskakuje. No i to jest bardzo specyficzne i trzeba coś takiego lubić, dlatego że to jest totalnie w stylu takim vintage e, i mi się bardzo podoba. Ja uwielbiam takie rzeczy i powiem Wam szczerze, że jak to kupowałam, to miałam takie, no zobaczymy, ale jest śliczna ta sukienka i myślę, że z kozakami fajnymi to będzie mega wyglądało. Tylko kurde, krótki rękaw i musiałabym się zastanowić, jak to ograć właśnie w zimie. Czy to by fajnie wyglądało z jakimś golfem pod spodem, czy coś na to, ale chyba właśnie lepiej pod spód coś dać. No i właśnie też na taką teraz jesień, na wiosnę, myślę, że mega. Mi się to bardzo podoba. E, mega w ogóle mi się podoba ta spódnica. Ona jest już dłuższa niż ta e, spódnica, którą mierzyłam, to ta czarna. I lepiej to jednak wygląda, ja się bezpieczniej czuję, pomimo że to jest krój mini, to jakby zupełnie, wiecie, <laughs> inaczej to wygląda, bardziej elegancko i tak, e, no, ja się bezpieczniej czuję. Ale jest jeszcze ten kolor, nie wiem, mi się mega podoba, zdaję sobie sprawę z tego, że wiele osób to pewnie zaraz skrytykuje, ale mi się, mi się bardzo podoba, jak to na mnie wygląda i tak mi to pasuje właśnie do mojego stylu, chociaż ostatnio się trochę zmienił, ale wydaje mi się, że to jest mega. Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie, bo dla mnie to jest przeurocze po prostu. Bardzo fajny taki zestawik.
Mega mi się podoba ta sukienka, ale chciałabym, żebyście napisały mi, czy Wam się podoba, bo to jest taki specyficzny styl i tak się po prostu zastanawiam, czy, czy dla Was też fajnie wygląda, czy nie. I teraz pokażę Wam dalszą część moich ostatnich zakupów, to będą torebki i buty. Pierwsza torebka. Torebka, którą już od dawna obserwowałam, dużo jest takich torebek z Aldo, ale ja się w końcu zdecydowałam na tą, ta mi jakoś najbardziej odpowiadała, ona jest Answer Lab. Kosztowała ponad dwie stówy i to było już na takiej dużej promocji. Ja w ogóle spróbuję ją podlinkować, ale też jak ją kupowałam, to pisało, że są ostatnie sztuki i tak dalej. No i mega mi się podobała, bo wiecie, na Instagramie jest teraz moda na stylówki z takimi torebkami, o tak tutaj, wiecie, na rękę, w takim właśnie kształcie kuferkowatym. Ja chciałam strasznie taką torebkę mieć. Plus wzięłam trochę większą, to jest taki średni rozmiar i tu jest naprawdę dużo przegródek. Zobaczcie, tutaj w środku jest dużo miejsca, tak naprawdę dużo takich idą malutkich, tu, tu jest przegródka, tu jest kolejna, więc tu się sporo dzieje i w, dzięki temu naprawdę możecie dużo rzeczy schować tutaj, a nie jest to też takie wielkie torbiszcze, więc super. Natomiast muszę powiedzieć, że ona jest naprawdę ciężka. Myślę, że ona pusta po prostu waży około kilograma, e, tak na oko, plus też, nie wiem czy zobaczycie, ale tutaj <laughs> widzicie to, wyłażą takie właśnie nitki. I ja to oczywiście mogę obciąć, więc to nie jest duży problem, ale tak ogólnie średnio ją lubię. Ona jest super do pracy, wiecie, do takiego eleganckiego outfitu, po to, żeby właśnie tylko z samochodu ją gdzieś tam, wiecie, przetransportować i fajnie stylówka Wam fituje i jest spoko. Natomiast tak, żeby z nią chodzić po mieście, no to ona już jest wtedy średnio wygodna. Ona ma też ten długi pasek, natomiast ona tak nie do końca mi się podoba na tym długim pasku. Lepiej zdecydowanie wygląda po prostu na, na ręce. No więc tak, na razie ją mam i na pewno ją będę w najbliższym czasie nosić. Ja wyrzuciłam wszystkie moje czarne torebki ostatnio, e, jak sprzątałam szafę. Ale, no, no i właśnie z tego względu na razie zostanie, ale myślę, że tutaj raczej na dłuższą metę to się jej pozbędę. Kolejna torebka to jest mała perełka, którą uwielbiam i to jest torebka z Nine Westa. Taki rogalik, <laughs> bardzo urocza. I to jest torebka, którą po prostu kupiłam w Half Price'ie i e, kiedyś już właśnie udało mi się w T K Maxie fajną torebkę dorwać, także myślę, że fajnie tam od czasu do czasu wejść i po prostu przejrzeć sobie te torebki, bo można znaleźć fajne rzeczy i ta torebka z kolei kosztowała sto, nie wiem, sto dwadzieścia jakoś tak, więc to jest naprawdę świetna cena. No i tutaj nie będę w stanie Wam jej pewnie podlinkować, ale polecam Wam po prostu wchodzić sobie do, do Half Price'a czy do T K Maxa na dział z torebkami. Jest mega mięciutka. Podejrzewam, że to jest już skóra, bo tam w tamtej z Answer mamy ekoskórę.
I taka bardzo mi-, milutka, mięciutka skóra, groszkowana, która pewnie będzie też dosyć trwała. No i torebka jest mniejsza, ale też jest całkiem pojemna. Jak na takiego maluszka to, to jest naprawdę spoko. I jak widzicie, też ma dwie rączki. Ta zresztą jest bardzo ładna, taka pleciona, więc to jest kolejna rzecz. No i teraz zostały mi buty, które zakupiłam teraz właśnie z myślą o jesieni, bo stwierdziłam, że chciałabym do płaszcza. Zawsze noszę ciężkie botki, takie już o tej porze. Ale stwierdziłam, że chciałabym Adidasy i kupiłam sobie specjalnie w tym celu takie Adidasy właśnie beżowo-brązowe. One są na wysokiej takiej podeszwie, to chyba jest pięć centymetrów i te są akurat całkiem spoko. One mi też pasują do płaszcza, pasują mi też do kożuszka, więc dopóki nie będzie śniegu, powiedzmy, znaczy no też to nie są buty ocieplane, bo to są takie lekkie, znaczy no one nie są lekkie, bo podeszwa jest ciężka, ale ten materiał jest tutaj taki lekki, wiecie, delikatny. I dopóki no nie będzie jakichś, powiedzmy, mrozów, śniegu, to one będą naprawdę ok. I właśnie powiem Wam szczerze, że ja nie mogę znaleźć, skąd ja te buty kupiłam. Wydaje mi się, że to albo jakieś... To są takie stronki typu René, Czas na buty i tak dalej, gdzie oni wszyscy naprawdę mają bardzo podobny asortyment. I te buty często nie są najlepszej jakości, chociaż trafiają się fajne, bo ja mam jedne buty z René, które mam już parę lat i one są w dobrym stanie. I to są naprawdę tanie buty, ja zapłaciłam za parę około stówy, będę na pewno ich jeszcze szukać. No i drugie to kupiłam takie, takie zwykłe, klasyczne sneakersy, tylko beżowe, a nie białe. Zawsze mam białe, pokusiłam się o beżowe. Z tych jestem bardzo niezadowolona, chociaż noszę je mega często, dlatego że one do wszystkiego prawie pasują. I do różnych stylówek naprawdę fajnie wyglądają, z taką wysoką tutaj podeszwą. Natomiast po pierwsze już się dosyć tutaj wgniotły. Może tego w kamerze tak nie widać, ale, ale ja to widzę na żywo. No i tutaj coś się dzieje tutaj z podeszwą, to jest jakaś masakra, ona się odkleiła w obu tych butach i po prostu pływa, więc ja muszę to przykleić w środku. No i plus do tego ja mam rozmiar trzydzieści sześć, ale to też są takie buty, nie wiem, czy one są z Włoch sprowadzane, ale one są też, słuchajcie, bardzo duże. I to jest moim zdaniem takie trzydzieści sześć i pół tak realnie. Oczywiście one są wiązane, więc tutaj nic nie obciera i też nie spadają, więc jakby nie ma problemu, ale to też nie są takie, wiecie, komfortowe, sportowe buty. Te jeszcze są bardziej dopasowane do mojej stopy, a te to są totalnie właśnie jakieś większe. Ja tu mam zresztą swoje jeszcze wkładki kupione w C C C. No i w środku wkładka, <laughs> zobaczcie co się dzieje, totalnie ucieka jakby, ja za każdym razem jak je zakładam muszę to poprawiać. Więc no jakość wykonania słaba.
Także ja teraz jak będę kupować, to się pokuszę chyba jednak już o pumy, na które też są właśnie w tym kroju i które, na które już od dawna poluję, ale no takie przejściówki powiedzmy mogą być. Nie, nie ma też tragedii, zważywszy, że ta para również kosztowała sto złotych, więc e, niedużo. I to wszystko, jeżeli chodzi o ten haul. Mam nadzieję, że Wam się e, podobał. Dawajcie znać, e, pamiętajcie o kciukach. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.